Boję się, że mi spadnie i go zgubię. Jest odrobinę za duży. Oddam do poprawki. Bardzo mi się podoba. To najpiękniejszy prezent, jaki dostałam w życiu. Cieszę się. Dziękuję. Tym bardziej nie chciałabym go zgubić. Załamałabym się. Może lepiej schować go do sejfu, dopóki jubiler go nie zmniejszy. Dobrze. Tylko nie wiem, gdzie go zanieść. Później mi powiesz. To nie problem. Właśnie tam idę. Ja wezmę. Wspaniale. Jeśli to nie kłopot, żaden. Akurat miałam coś stamtąd wziąć. Dobrze. Ma dla mnie ogromną wartość. Proszę uważać. To oczywiste. Chcę mieć dostęp do Sejfu. Nie można jej ufać. ale... Gdzie Feridę? Biżuteria zniknęła. Sejf jest pusty. Co? Jak to? O czym ty mówisz? Pusty safe? Jak to możliwe? Niczego w nim nie ma? Okradli nas.